Safe and sound. We're safe and sound.
Witam, z tej strony Nero, a to jest tegoroczna edycja aktualizacji mojej kolekcji z serii gier Sonic the Hedgehog. Dokładnie tak, moi drodzy, w tej oto aktualizacji pokażę Wam gry, które mi doszły od czasu poprzedniej prezentacji całej kolekcji, która to odbyła się na 30-lecie Sonika. Dokładnie tak, widzimy się rok później, 31-lecie, dokładnie tak, czy tam 31-lecie, 31? 31 lat ma. <laughs> Dokładnie tak, więc jazda, moi drodzy, jazda, lecimy. Zaczniemy sobie od Team Sonic Racing na Switcha. Niektóre gry to już widzieliście aktualnie, ponieważ pokazywałem aktualnie te. Robiłem po prostu już fokus. <laughs> Robiłem już unboxingi, więc to na pewno widzieliście. Mówię, Team Sonic Racing, ładnie, pięknie na konsolę Nintendo Switch. Tak to tutaj wygląda, a tutaj w środku mamy oto i takie coś. Dokładnie tak. Ok. Następnie mamy Sonic Bloom, czyli Sonic Colors Ultimate. Dokładnie tak. <laughs> Niemczurskie. Bring Farbe ins Universum, więc tak. <laughs> Jej czy coś, no ale bywo i tak. Sonic Colors Ultimate przez U. <laughs> Amerykański, angielski lepsiejszy, przysięgam. A w środku mamy tylko cartridge, to jest strasznie tanio. Tani remaster, no to tanio też i w środku, like. <laughs> Oh well, not gonna lie. Dokładnie tak. Okej, tak więc następne mamy Sonic Mania Plus na konsolę Nintendo Switch. Dokładnie tak, mam na Switcha i Sonic Manię zwykłą, pudełkowo, i Sonic Manię Plus pudełkowo, <laughs> więc dokładnie tak. Taka ciekawostka, jeśli ktoś się interesuje, obydwie gry odpalają się przez tą samą identyczną aplikację i jak wsadzicie Sonic Manię nie Plus, to macie wszystkie save'y z Plus, czyli z Midym i Rayem, ale jak chcecie na nie wejść, to po prostu piszę wam, że nie macie DLC, więc ciekawie to działa aktualnie. Tak, tak to wygląda. Oczywiście jest w tym właśnie fikuśnym pudełku tutaj. Sonic Mania Plus oczywiście. No i tutaj mamy oto i to. W środku oczywiście jest ten artbook. Jego nie będę pokazywał, pokażę wam pudełko jeszcze osobno. Tutaj macie, to sobie zmieniłem. Jak macie właśnie tą alternatywną, zarąbistą jakże okładkę, zrobiłem sobie z Mega Drive'owo Sonic Mania Plus. Tak to tutaj wygląda. I z tej strony również. No lata 90. szalone po prostu. <laughs> Graphics so crisp, you'll think it's 1999. Przysięgam.
A tutaj w środku mamy oczywiście zwykłą okładkę, mamy tutaj taką mini instrukcję, no i Sonic Mania Plus, dokładnie tak. Więc tak to tutaj wygląda. Następnie mamy Team Sonic Racing ponownie, ale tym razem 30th Anniversary Edition. Dokładnie tak, specjalna edycja na 30-lecie, która nie daje w grze nic, ale daje nam zarąbisty artbook na 30-lecie Sonika, więc dlatego to też po prostu wręcz musiałem mieć, ok, Team Sonic Racing. No i plus, hej, no kolejna kopia, moim zdaniem niezłych wyścigów. Dokładnie tak, więc tak to nam tutaj wygląda. Tutaj ładnie, pięknie wyjmę tylko. Okej. Jakoś idzie. O właśnie, udało się. Mamy pudełko. Artbook. Dobrze, też tutaj pokażę. Jak mi się uda wyjąć. Się udaje powolutku. Ok, <laughs> mamy to. Tak to wygląda. Czy nie będę wam pokazywał, wiecie, dosłownie wszystkiego. <laughs> Shadow the Hedgehog. Macie tutaj 30th Anniversary Special Edition Artbook i takie coś. Bardzo ładne. Nie pokazywałem tego jeszcze ani razu na kanale, więc teraz tutaj na szybko po prostu stwierdziłem, że pokażę. No a tutaj mamy już same pudełko. No, bardzo podobnie, znaczy identycznie do tego, co ten kartonik sobą reprezentuje. A w środku mamy płytkę. No i tutaj mamy instrukcję. To jest w sumie mój najnowszy nabytek, jaki kupiłem. No Sonic Origins oczywiście też, ale Sonic Origins kupiłem preorderze, więc to bardziej dawniej bym powiedział, to kupiłem, no ale tak, teraz dopiero wyszło. No i mamy, moi drodzy, Sonic and Sega All-Stars Racing. W końcu dostałem tą wersję pudełkową. Z jakiegoś powodu było strasznie mi trudno ją znaleźć, ale w końcu zdobyłem. To są moje, zaraz po Sonic R, najulubieńsze, no dobra, jeszcze Sonic Riders jest, ale z tych All Stars Racingów to jest moja najulubieńsza część. Bardzo niecodzienna opinia, ale bardzo, bardzo lubię aktualnie tą grę. Dokładnie tak. Najprostsza, moim zdaniem właśnie najlepsza. Po polsku pudełko, więc wiecie, że szalone rzeczy bym powiedział. Jedna z pierwszych najprawdopodobniej gier po polsku. Znaczy gier, sama gra jest po angielsku, ale jeśli chodzi o pudełka, więc tak, jeśli chodzi o serię Sonica oczywiście. Sonic and Sega All-Stars Racing. Instrukcja. I mamy tutaj płytkę CD Projekt, dokładnie tak CD Projekt tutaj tłumaczyło, więc tak, czasy, kiedy tylko tym się zajmowali, tak, <laughs> tłumaczeniem. I mamy moją własną wersję customową, wersję pudełkową Sonic Origins, moi drodzy. Gra z jakiegoś powodu nie wyszła pudełkowo, może kiedyś wyjdzie, może nie, ale ja postanowiłem zrobić sobie coś takiego. Jestem bardzo dumny z tego, choć nie wyszło idealnie, Zrobiłem z dużą tą okładkę, musiałem poobcinać po bokach. Tutaj na przykład jest, o widzicie, to PC, ono lekko wychodzi tutaj, znaczy się właśnie ono powinno się idealnie kończyć na rogu, a się nie kończy, bo to już przechodzi tylnia część. Nie zrobiłem tego idealnie, ja to kiedyś pewnie poprawię, ale jest w taki sposób, jak jest. No i kurde, jestem zadowolony z tego, jak tutaj wyszło aktualnie. Tak to nam tutaj się ma. To jest nawet sobie Sonic. Tutaj macie nawet, musicie przez Steama to aktywować. I walnąłem Project Sonic 2022, o którym chyba Sega już dawno zapomniała. Może nie, choć wydaje mi się, że tak. A sądziłem, że to jest idealne miejsce, żeby takie coś wstawić. Więc tak tutaj wygląda. No a w środku, żeby było jeszcze bardziej legitniej, zrobiłem coś takiego. Zrobiłem coś takiego. O, macie Sonic Origins, Steam Code. <laughs> Nie wiem, czy on działa. Hej, może zgadłem jakiś Steam Code. Jeśli chcecie, możecie wpisać, może coś dostaniecie, wątpię. <laughs> Ale wymyśliłem sobie jakiś tutaj Steam Code na poczekaniu i tak tutaj wygląda. Że mówię, że było legitnie, bo przecież firmy tak robią, że nie dają płyty, a dają kod i chciałem zrobić coś takiego. Napiszcie, co sądzicie. Ja jestem dumny z tego, jak to wyszło. Mówię, nie jest idealnie, kiedyś to poprawię, ale hej, mam wersję pudełkową. I mam tutaj jeszcze PS Vita, a to dlatego, ponieważ na PS Vita kupiłem dwie gierki. PSP. Cześć Rayman. <laughs> Cześć Rayman, stary przyjacielu. Dokładnie tak, są to gry z PSP, ale kupiłem na Vicie. No, czy mam tutaj wersje dekompilacyjne, ale ich nie będę pokazywał, tylko stricte te oficjalne. I mamy tutaj Sonic Rivals, dokładnie tak. I mamy jeszcze Sonic Rivals 2. Dokładnie tak, te dwie gierki kupiłem. Więc to było, moi drodzy, na tyle, jeśli chodzi o aktualizację gier z serii Sonic the Hedgehog. Dokładnie tak to nam tutaj wygląda. I tak, Sonic, mam nadzieję, że tutaj się autofokus załączył. Sonic, wszystkiego najlepszego. 31 lat na karku, kurde, jesteś starym dziadem, muszę ci powiedzieć. Obyś był zajebisty. Sonic Origins, o tym będzie LP, ale Sonic Origins jest ok, ale na PC-cie bywa różnie i podróżnie. Tak jeszcze tylko mówiąc o mojej opinii właśnie na temat Sonic Origins, mówię, LP pojawi się najprawdopodobniej mówię w weekend, tak jak pisałem w poście. Dokładnie tak. Więc tak, spóźnione życzenia Sonicu, bo o jeden dzień. Później robię ten film.
Ale tak, oby Sonic Frontiers było dobre. Miejmy taką nadzieję, choć również tutaj mam mieszane uczucia. Na ten temat też w końcu pewnie zrobię film, bo wiem, że nie zrobiłem. Jeszcze 29 czerwca powinniśmy dostać pokaz taki główny poziomów Cyberspace i zapewne wtedy będę mógł dokładnie powiedzieć, co o wszystkim sądzę, bo przez ten miesiąc trochę na temat Frontiers wychodziło, teraz trochę mniej, ale jednak, więc stwierdziłem, że po prostu później zrobię taki film, w którym bardziej omówię co i jak, tak więc mówię, wszystkiego najlepszego Sonic, moja najulubieńsza seria. Dokładnie tak, więc dzięki, moi drodzy, za oglądanie tego filmu, mam nadzieję, że wam się podobał i do zobaczenia do następnych odcinków, filmów. See ya!